Cześć YouTube, tutaj Saniś, a ze mną jest idiotka Kinia. Jej! Ja też jestem idiotką. Powiedz hej.
Pa.
Hej.
Pa.
Hej. No powiedz hej, no. No nie bądź Żydem.
Hej.
No. Dziękuję za prezent od jakiejś dziewczyny. Saniś jest the best YouTube, fajnie. Co płaczesz? Zaraz wracam. Okej, już jesteśmy. I Kinia powiedziała, że nikt jej nie dał prezentu. Kinia, czy to prawda? No to tak, patrzcie, wpisujecie sobie tutaj znajomych Yoga dziewięć osiem siedem. Tu jest takie coś obok autografa, klikacie tutaj i wybieracie prezent. I jej to dajecie! No patrzcie, dam wam przykład. No na przykład wejdziecie w to, nie? No dobra, no weszliście, no okej, no spoko, no. Klikacie, wybieracie coś i daj prezent. Kinia, wejdź na M S P.
Ojej.
Daj prezent.
Ej, to ja ci przecież dałam.
No ale chciałaś to, nie?
Nie.
To mi to oddaj. <laughs> To ci dam coś innego, Boże, nie rycz. To mi to oddaj teraz, natychmiast.
Ale...
To chcesz to czy nie?
Moja biografia jest super, co nie?
Tak, taka zaczepista. To dam ci coś, czego ty mi nie dałaś. Ej, nieładnie tak wymuszać. A ja nie napisałam, nagrywam, nie? Tylko ja chitra.
No to mi dałaś.
Nie!
Uuu.
A nie, napi- a nie, a nie napisałeś hej YouTube. <laughs> Dam ci spodnie, które mam. Dwie pary. Proszę.
Będę dobroduszna.
Widziałaś status?
Nie. Pozdrawiam ta, o której śnisz. A mi nie wyskoczyło, że ty pisałeś jakiś status.
Mm, jeszcze raz.
Nie usuwasz się.
Właśnie, że się usuwam.
To daj mi rzeczy. <laughs> I co?
Co to jest? Co to, co to, co to?
To, to poczekaj. To tak. Poczekaj chwilę. To tak.
A Ewa ściąga loki.
Ja ściągam loki. To ja chcę tak. Chcę strój królika, chcę tą kurtkę, chcę te, ten Adla, Aladyna ten strój.
Na. Dlaczego komórka?
I co ja jeszcze chcę?
Ja taki mam.
Co?
Ja taki mam.
No wiem i właśnie od ciebie to chcę.
Mm.
Chcę sukienkę, bo przecież oddajesz, nie?
Dobra.
Ła.
Co ja udaję?
No, y, y, ciuchy, bo się usuwasz, nie? Chcę strój cheerleaderki. Chcę strój królika jeszcze tego drugiego. Chcę tą siwą sukienkę. I, i to wszystko. <laughs> I chcę tak. I, nie, dobra, no to dalej. Chcę tą czarną spódniczkę, co masz. Chcę wszystkie buty, jakie masz. <laughs> Oprócz takich tych dużych, takich kozaków czy czegoś takiego. Akcesoria też wszystkie możesz dać. Yy, włosy też. Tylko nie chcę takich w kitku, takich, takich, o takich. Takich, o takich. Mamy. Trzeba nazwać look. No to oprócz takich włosów. Sorka, ale mam laki. Nie usuwasz się. Nie w życiu. Ewo. <laughs> Pozdrawiam Zojulcia piętnaście. Guno zmieszałaś z błotem. Pozdrawiam Vera jeden dwa jeden E. Pozdrawiam Kamila jeden jeden małpa małpa.
Coś ty powiedziała?
Guno zmieszałaś z błotem.
Usuwam.
Myślę nad bardzo, bardzo straszną decyzją.
Jaką?
Oj, ty już wiesz jaką.
Jaką?
Taką.
Oh my god.
To była straszna decyzja. A wiesz, że ci dam prezent, nie?
Nie wiem, wiesz, ja nie wiem. To straszne. Co ty się ty widzowie dałeś?
Co?
O, dziękuję, że jestem mi dałaś. Ej, Ewa. Po co mi to dawa? Wiem, że niepotrzebnie mi to dawałaś, co nie?
To mi to oddaj.
A w życiu. Ja i tak odeszłam, to po co mi to?
No właśnie, no Boże, mi tego nie dasz.
Nie znasz mojego hasła, to nie wejdziesz.
Dobra, więc spróbujemy hasło. Przepraszam za przerwę, bo coś się stało i było coś guno jakieś i się stało coś.
Dobra, powiedzieć ci moje hasło i wszystkim widzom?
Nie tylko mi. Więc my zrobimy na chwilkę przerwę. Zaraz wracam. Dobra, przepraszam za przerwę, ble, ble, ble. Nie zgadłam kiedy hasła, hasła ble. Pozdrawiam Donata trzynaście.
No.
I pozdrawiam Stylowa Wiola.
To straszne.
A ty chcesz kogoś pozdrowić?
Nie.
A wiesz, że ja ci napisałam guno zmieszane z błotem i...
Nie wiem, kogo chciałabym pozdrowić, wiem. Mumię.
No!
<laughs> Pamiętasz?
Nie, nie chcę pamiętać!
Mumia z tobą też rozmawiała, co nie?
Co?
Mumia z tobą rozmawiała, co nie?
Ty masz więcej lowków na y, y, tym y, do zobaczenia, a ja mam mniej. Ty masz dwadzieścia dziewięć, ja mam...
Nic nie mówiłam.
Wiem.
I Kinia się rozłączyła. I to może na dzisiaj już koniec. To nie. Halo, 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 halo.
Halo, halo, halo?
Co się stało?
Nie wiem, ale ty masz sto, tak?
Nie.
A ile?
Dwadzieścia sześć.
Wiesz, ja mogę sprawdzić?
Co?
A wiesz, że ja mogę sprawdzić?
No to sprawdź, mam dwadzieścia sześć.
Jasne, tak.
Mhm.
Ty masz ze sto, mówisz.
No wiem, bo nie chciałam, żebyś się dowiedziała, że masz więcej ode mnie.
Ty nagrywasz?
Tak, nagrywam.
Morderstwo.
No właśnie, to sobie sprawdź. Ty gunowka złotku.
Boże, złoto. A to co mówię, to pisała Marta, co nie?
Co?
Masz dwadzieścia sześć.
No co ty? Nie wiedziałam, wiesz? Masz jeszcze te bluzki za złotówkę?
Mam.
To masz unikaty.
No wiem przecież. Głupia nie jestem.
Na serio?
Tak na serio.
Nie wiedziałam. <laughs>
Ja głupia nie jestem, przynajmniej mądrzejsza niż ty.
Ja nie jestem mądrzejsza od ciebie, ty chyba jesteś głupia.
E, mówię, że ja jestem mądrzejsza.
Jota, jasne. Mhm. Ja jestem mądrzejsza, to chyba i w snach.
Brakuje mi sto tysięcy, a może sto, sto tysięcy trzy. Już nic nie mówiłam. <laughs>
Nudzi mi się.
A ja sobie stoję na rękach.
Mów dalej.
A ja sobie stoję na rękach.
<gasps> Oni widzą twojego Skype'a.
Ojeju, od nowa.
Nie od nowa. Żartowałam, nie widzieli.
Co?
Nie widzieli.
Co ty gadasz?
Gadam.
To straszne.
Ale na serio? Bo wiesz, że ja to obejrzę.
To obejrz.
Naprawdę?
Ha, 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 ha. Pozdro z podłogi.
Ja właśnie stoję na podłodze, ale rękoma.
Nie ogarniasz.
Ogarniam.
No chyba nie.
Ale ty to nadal nagrywasz, co nie?
No tak, dobra. No to my już kończymy, bo mamy dwie minuty, więc pa, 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 cześć i do zobaczenia. Mów pakniam.
Oj, cześć.
Eee, to pa.